Siemano, Seba, z tej strony Seba z PoxStore, a dzisiaj otworzymy sobie o, takiego boosterka V-Cross Division Diva, jeszcze ostatni, który mi został na półeczce, bo czemuż by miałby nie, zo nie zostać. Zobaczymy, co trafimy. Może jakąś dobrego foila chociaż, albo cokolwiek innego, może jakiegoś paralela, albo cokolwiek. Już za chwileczkę damy radę to zrobić, czekajcie. O, dobra. O, mi, mieliśmy coś foilowanego na końcu, mieliśmy coś... That's a nice card. Siema, z tej strony Seba z PoxStore, dzisiaj otworzymy ten szmelce, który wszyscy się biją. <clears throat> Co to dokładnie jest? Aaa! Chcę ci powiedzieć, że to jest deckbox? Przerażające. Jeszcze pięknie zrobili go tak na obrazku, że jest dziesięć razy większy niż zazwyczaj, jak reszta produktów tutaj widocznych. Jakby to był główny produkt tego, tego Prismatica, a zapewne jest to główny produkt tego Prismatica, bo wszyscy wiemy, jaki jest pull rate tych bzdurnych boosterków. Niemniej jednak potrzebne mi są nożyczki. Nożyczki, nożyczki, nożyczki. Nie ma nożyczek. Tu są. Dobra, tu są. <laughs> Nie, nie ma nożyczek. To nie są nożyczki. To jest długopis. Eee, mam pewną obiekcję co do tego. Mianowicie mam nadzieję, że box nie jest jako, jako tako cały coś wart, bo właśnie uszkodziłem go długopisem. <laughs> Ale to wina Card Market, nie moja. Box nie jest nic warty, co nie? Dobra, mam nadzieję, że nie jest nic warty. Dobra, otwórzmy ten... Czy mi pospadały jakieś karty? Tak, pospadały. No, whatever. Przejmiemy się tym później. Dobra. Mamy naszego boxa Prismatic Evolution. Jak on się nazywa? Wait a second. Prismatic Evolution Super Premium Collection included. Super Premium Collection. Pachnie Chinami. Czuję, czuję zapach ryżu. Mm. Czy mi się wydaje... To jest taka jak coś. Staram się zrobić pięknie, pięknie, całkowicie. O, oh yeah, I like this. Można zrobić sobie okulary takie tutaj, wyciąć, tutaj, wyciąć tu gumkę wstawić. Wiecie, jak za czasów tam dyskoteki na, w podstawówce. Czy mi się wydaje, czy ten box jest mniejszy niż poprzednie? Jednego nie otwierałem. Kiedyś poprzedni z Charizardem chyba otwierałem i wydawało mi się, że mi się nie mieścił na macie. A może mi się mieścił na macie na styk. Jak coś nawet znalazłem matę Pokémon, żeby nie było, że, że, że faktycznie coś ten... Da da da! Hmm.
Ale śmierdzi. Nie wiem, co tak śmierdzi w tym boksie, ale to jest... Guma! To guma! To chińska guma! Mata jest nawet, ale czad. Dobra. Um, wait, bo już psuję wszystko, co to jest. Mamy promkę. Wait. Wait, to jest ramka. Możecie wstawić zdjęcie swojej dziewczyny. Albo swojego ukochanego sprzedawcy z L G S-u. Ja, ale czad, ej, naprawdę. Tylko trzeba wyjąć najpierw tą brzydką promkę Eevee stąd i możesz wsadzić co chcesz. Zdjęcie Chucka Norrisa, yy, swojego ulubionego Basic Islanda. Ja uszkodzę tą kartę, co nie? Jak to się wyciąga, żeby nie uszkodzić tych kart? O, czekajcie, jest jeszcze, <gasps> to jest jeszcze kod. Kod jest warty pewnie nic, ale macie go. Powinienem pewnie zasłonić ostatnią literkę, żebyście się natrudzili, co nie? Albo środkową. Too late, nie zasłoniłem. Użyty, ale ładnie spadł. Dobra. I... <laughs> To nawet nie jest karta z boostera. Jest po prostu... Jest po, jest po prostu uszkodzona. What the fuck? A ma całkiem niezły chyba centering, nawet całkiem nieźle wygląda. Ale ktoś ją obgryzł. Obtarł. No, sorry. Jak się wkłada promkę, która potencjalnie ma mieć jakąś wartość w takie coś, a nie jak... Wait a second. A nie jak w, chociażby w takie coś, no to macie wynik tego, tak? Super Premium... Jak to się nazywało ten produkt? Super Premium Collection. Yeah, Premium Collection my ass. To chociaż traktujcie ten produkt jak premium, a nie jak o takie coś. Ech. Zachowajmy się lepiej jak oni, producenci. I zróbcie coś. Czy mówicie, że to jest produkt, za którym ja widzę te wszystkie filmiki w U S A, jak ludzie sobie w nocy siedzą, żeby chociaż dostać dwa takie boksy, tak? Dobrze. Fantastycznie. Mamy, I guess, kolejną artystyczną wizję następnych okularów na dyskotekę, albo na, nie wiem, na co tam chcecie, co lubicie. Jakby Eevee trochę było większe, to można było sobie zrobić maskę Eevee, ale jest to po prostu bezsensowny kartonik. Hmm. Zobaczcie, nie wiem, czy to ja, czy po prostu to powinno być eh, przyczepione, przyklejone, ale nie, nie. Nie, z tym boksem jest coś nie tak. Po, powiedzmy sobie, powiedzmy sobie wprost, że z tym boksem jest coś nie tak. Eee, ale czekajcie sekundę, mam tu jakąś pilną sprawę.
Dobra. E, no coś zdecydowanie jest nie tak, coś tu poszło nie tak, bo, te, bo to powinno siedzieć w miejscu. Nie jestem w stanie tego... I'm, I'm, maybe I'm stupid, maybe I'm just stupid, but it shouldn't be like that. <laughs> Czekajcie, to jest... Hmm. Ej, czy to nie jest box, który... Ej, ja takie coś kleiłem ostatnio na warsztatach u dzieci. Hmm, czekaj, wait a second. Tu brakuje kleju. Czemu nie dali kleju? Taka tubka kleju z logo Pokémon Company jako produkt kolekcjonerski. Wiecie, tu można podkleić, tu można podkleić i macie całkiem brzydki, pognieciony box, który rozpadnie się po chwili, więc nadaje się tylko do tego, żeby... Fuck it. <clears throat> Mamy boostery. Całe pięć, dziesięć i piętnaście. I w co piątym, i w co piątym, o tym pamiętajcie, trafia się karta za dziesięć złotych. Więc potencjalnie mamy tutaj trzydzieści złotych. trzydzieści. trzydzieści. Pomyślcie, pomy-, pomyślcie następny raz, jak będziecie to otwierać. Nie. Mamy to. Kurde. Mamy to. piętnaście. He? Dobra. Co my tu jeszcze mamy? O, those are cute. Yeah, I like those. Jak na razie to jest moja ulubiona część tego boxa. Yeah. Okej, fajne. Fajne, fajne. Podobają mi się. Super. Eee, koszuleczki. <clears throat> Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale mam... <laughs> mam bardzo mieszane <laughs> uczucia co do tego. Um, Okej, jest ogonek. I guess. Powinien wystawać, co nie, żeby było śmieszniej. Um, nie jestem fanem taksydermii. Jak widzę, na szczęście Eevee nie jest moim jakimś jednym z ulubionych Pokemonów. Raczej strzelałbym w jakiegoś Pokemona toksycznego, Muka może albo coś. Zawsze lubiłem, jak byłem dzieciakiem. Ale to wygląda dziwnie. Jeszcze jakby miało wnętrze czerwone, to by było w ogóle zabawniej. Yes. Na szczęście, na szczęście to jest tylko skóra. Mmm, oi. <laughs> Ja mam, mam naprawdę mieszane <laughs> uczucia. Otwieram swojego Eevee i wsadzam w środek do niego mój deck. Kto jest twórcą tej? Made in Vietnam? Nie pachnie jak Wietnam. <laughs> Made in Vietnam. A czemu tego nie zrobili w Chinach, jak, jak wszystko z tego boksa? What the fuck? A bo boostery skąd są? Z U S A czy z Kigrzyba? Czekajcie. United Kingdom? Z Irlandii? Printed in Netherlands? Wait, wait. Nie, dobra, to jest adres, jakby coś mi się nie podobało. Dużo mi się nie podobało, zaraz dostaniecie list ode mnie. Printed in Netherlands. Hmm. Blisko. Dobra. Um, lepszy byłbyś, jakbyś był żywy, ale jesteś deckboxem, I guess. I mamy...
Rozumiem, to wszystko nie ma swojej funkcji, chociaż to na przykład, o, to na przykład wygląda, jakby miało jakąś swoją funkcję, zobaczcie. Jest takie, jest takie otwierane, jakby tu można było coś... Ale ten karton nawet nie jest, nie jest średniej jakości, to jest najgorsza... Po co ja w ogóle się produkuję na to? Nie mamy matę. Mmm, pachnie jak... Już mówiłem, ryż. Nie, nie pachnie jak ryż, pachnie jak farba chińska. Woo! Uwaga. Eee, to jest bardzo ładna mata. Jest niestety cienka. Wydaje mi się, że to nie jest mata Ultra Pro, ale mogę się mylić. Nie jest to mata Ultra Pro. Made in Taiwan. Cholera, czy wszyscy, czy każdy produkt w tym boksie jest robiony gdzie indziej? Ciekawe, gdzie jest robiony karton. No coś musi tu być robione w, Chin w Chinach. Od początku filmiku mówię, że wszystko jest robione w Chinach. A to jest Tajwan. Ej, piękna mata, piękna. Jest trochę cienka, trochę cienka. Ma fajną tą gumę, to jest, jest prawie tak samo. Nie, to jest cieńsza niż ta mata, którą tutaj mam. Jest tak jakby inna, inna grubo... Nie, jest cieńsza, o wiele cieńsza niż ta mata z... Jak ona się nazywa? Marni? Mierni? Marni? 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 Nie wiem. Ta dziewczyna. E, niemniej jednak, tak, mata super, mata super, e, deckbox martwy, e, położę go sobie tu i empty box na jak it will be your coffin. Dobra, odłóżmy to wszystko i pootwierajmy sobie e, foliki z kolorowymi e, Pokemonami. <clears throat> Jak zrobić dobry produkt z dobrymi zdrapkami? Robicie w sekcji zdrapek, robicie kilka wygranych. Ile to jest? osiem wygranych. Dajecie szansę jeden na, nie wiem, na dwieście boosterów. Chociaż widziałem filmiki jak dwieście i nikt nic nie otworzył. I jeszcze w tych wszystkich zdrapkach, w których są wygrane, dajecie szansę na super wygraną. Brzmi prawie jak jakieś lotto albo euroloteria, albo kigrzyb innego, cokolwiek, ale macie te god paki. Nie wiem, czy są jakieś takie mniejsze god paki. Ktoś kiedyś mi mówił, że chyba się po trzy mogą trafić. Co nie zmienia faktu. Zobaczymy, czy moje boostery nie są poklejone. O. Nie, wygląda, jakby nie miały kleju. Wygląda jak tylko pla... Uuu, niebezpieczne. Niebezpieczne. Play together. To jest, to nie wygląda dobrze. Nie, no żartuję. Wyglądają, jakby były ok. Eee, kod. Wy kody zbieracie, co nie? To macie. Nie będę zasłaniał już wam. A, czekajcie, muszę przerwać, bo później będę chciał komuś dać za darmo, a on mi powie, eee, figa, przecież to już jest zużyte. Dobra, i co? Jeden? Tak, bo jest energia. Dobra. Energię będziemy kładli gdzieś tu, a resztę będziemy sobie otwierali. Jo, wow. Ciki, ciki. Nie wiem, nie, nie wiem, co mówią ci youtuberzy, którzy otwierają to. Ciki, ciki na pewno nie mówią. I'm stupid as fuck. Eee, Glaceon E X i tu nic nie było, co nie? Spritzee, Bronzor.
<laughs> Kurwa. Look at this shit. Look. Widzicie? To jest jak filmik z duchami. Do you see it? No? No, you don't see it? Jest prosto przed waszymi oczami. Wielka linia. Komuś spadł orzeszek w trakcie produkowania Prismatika i po prostu wleciał w taśmę i ten orzeszek się przeciągnął po tej karcie. No i tyle, no. No to, Jezu, no nic się nie stało. Zaraz otworzę boostera, w który będzie jakaś karta za sto złotych. Też będzie miał taki druk orzeszka. To jest orzeszek? Nie wiem, czy to jest orzeszek. Nie czuć tego pod paznokciem, ale co ciekawe, z drugiej strony nie ma. Wgniótł się na folii. Super. Pierwszy booster i pierwszy misprint, ale mam złą wiadomość, bo w tych co piąty booster się trafia jakaś karta, która jest coś warta i niestety już ją trafiliśmy, więc teraz będziemy mieli cztery puste, zezowate boostery. <clears throat> Eee, kodzik dla Państwa, proszę bardzo. Dla mnie jest energia. Stop, wait. Prawie porwałem energię przez przypadek. Nie wiem, co tam przeczytaliście, jakiś kod Q R. Wow, oh yeah. O, tego pana znam, Slowpoke. Też bym tak się teraz powylegiwał. Dobra, zawiesiłem się, sorry. <clears throat> Hippopotamus, jakiś Great Tusk, Great Tusk, Great Tusk. No, już, już, już doszedłem kiedyś do tego, że nazwy Pokemonów się już skończyły. Vitality, Sui... Trafiłem już go poprzednio. Professor Research i zwykły Glaceon i zwykły Sylveon. Wow, aż mi wypadł. Next sheet is next sheet. Siu, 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 siu. I kodzik dla was. Pump. I energia dla mnie. Piękna. Steel Energy. Czy to basic? Nie no, Steel chyba. Steel, tak? <clears throat> Wow. Jabłko. Wow. Goldeen. O, ale ładny Goldeen. Cute. Hoothoot. Mm. Mm. That's cool. Ale te karty śmierdzą. To to jest chińszczyzna. No nie, to źle napisali. To pachnie ewidentnie jak chińska farba. Wow! Chippermaniac, Codebreaking, Lacey, Fl-, Flareon i U-, Ursaluna. Yeah, I guess. Mówiłem, to jest trzeci booster, nic nie trafiliśmy, tu trafiliśmy jedno. Starczy nam na dzisiaj. Wow, po co ja w ogóle otwieram ten box? Nie wiem, byłem ciekawy. Ciekawość, pierwszy stopień do bankructwa. Stop. Haha. <laughs> Amarys. Wow!
I'm stupid today. Może powinienem delikatnie otwierać. O, Screamtail. Ogry. Pogniotłem tą kartę, co nie? Nie, dajcie spokój. Fresh mint from booster. Nawet trochę róg ma. Róg ma trochę zgryzdany, od razu widać, że fresh from booster. E, to jest, I guess, trzy złote? Maybe. Maybe. Maybe trzy złote. Tu mamy dwa trafy na trzy, dwa, trzy, cztery, na cztery boostery. Piąty. No ten już musi być pusty. Woo! Woo! I uwaga. I uwaga. O, dude. Nie. Eee, pan, kotek, eee, Drakloak? Drak, nie wiem, jak to się czyta. Duraludon. Dyplyn. Więcej jabłek. O, mamy Pokeball. Pokebola. Poke, Pokeball foil. One też już warte są pewnie po trzy złote. Wow, ale się świecą. Widzicie to? Wow. That shit is heavy. Du, du, du. E, nie, nawet nie będę próbował. I to, mm, to są nasze trzy trafy na jedną trzecią boksa. Congratulations for us. <clears throat> Dobra. I hop, i hop, i hop, i hu. Miała być jeszcze jedna foilowana. Ile takie foilowane kosztują? Złotówkę? Dwa? Trzy? Siup, siup, teret, tenenet, tydydyt. Karminę. I nic, i uwaga, nic, i nic. Ja może pomieszamy trochę te boostery, co? Żebyśmy mieli, nie wiem. W sumie nie wiem, co mamy mieć z mieszania tego boosterów, ale tylko nie mówcie, że to, te trzy, co już otworzyłem, to to już jest wszystko, co dla mnie macie w tym boksie, bo <laughs> jeszcze ta zgryzdana promka na sam start. Aż żal. Wow! Mam nadzieję, że chociaż wy coś dostaniecie fajnego z tych kodów. Mmm. Czekajcie, muszę sprawdzić. Klej się zgadza, klej się zgadza, nie są podrobione karty. Dobra, jedziemy dalej. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i Sylveon, i Execute, i kupa, nic. Jesteśmy w połowie? Cztery? No. Wow. Ktoś lubi wyrzucać pieniądze w błoto, to proponuję otwierać sobie taki produkt. Fajne, fajna zabawa. A, jest foil. Jest drugi foil. Fu. Jedziemy. Widziałem chyba Pokebola. Spoiler alert. Widzę go, widzę, to on, Pokeball, to on, potężny Suicune. To już mamy playset chyba tych Suicune'ów. Crispin. Ach, się świeci. To jest jako drop, czy jako... Nie wiem, co to jest jako... Nic nie ma i nic nie ma. Proszę Państwa, zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem boosterów. Czyli jesteśmy już powyżej połowy. Powyżej połowy zrobiliśmy już.
Czujesz się, jakbyśmy zrobili powyżej połowy? Bo ja nie. Siup. I siup. I dostajemy S P K jakiegoś. To się tak nazywa? S P C? S P K? S P K? Tak. Jestem beznadziejny w otwieraniu tego. Cokolwiek próbuję przesunąć, to łapię za dwie albo za trzy karty i przesuwam całe aż do karty, która jest... <laughs> Musimy obrać jakąś inną metodę. Pewnie to jest trzy złote? trzy? trzy? I guess. trzy? trzy, maybe cztery? trzy? More like trzy, prawda? O! Otwieranie, otwieranie tego produktu to po prostu jest masakra jakaś. Mm. Najgorzej jeszcze posprzątać po tym. Tyle śmieci tutaj jest porozrzucanych. Teraz powoli, Seba. Delikatnie. Jeden po drugim. Powoli. Nie spieszymy się nigdzie. Nie biegniemy do bazy. Już przyspieszyłem trochę. Szujkunę, Duszkul. Czemu w tym ostatnim slocie chyba tylko raz mieliśmy coś, a reszta to jest po prostu takie dno i pucha, że dosłownie to nic nie ma. Nic. Dosłownie. Nie ma. Zero. Mm. Mam pomysł. Kto mi zabroni, to przecież nie ja. Czekajcie, muszę to jakoś po ten. To będzie tak, to jest energia, gites. To jest kod, to jest energia, dobra. Plup. Ra, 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 ra. Energia. Zaraz wam pokażę tę energię, spokojnie. Don't worry. Don't worry. <clears throat> Siup. Energia. To jest jakieś coś, a to jest jakieś coś. Dobra, gites. I proszę Państwa, ostatni. Siup. Tralalala. Yy, to zaraz. O, uu, to będzie dobry booster, coś czuję. Eee, kodziki dla Was. Pięć powinno być. Jest. First of all. Przerwać. Second. Third. Jeszcze czwarty i piąty. Ogarnęliście? Jak nie, to wiecie, tam jest taki przycisk ze stopowaniem. A tu mieszamy. Jak jeszcze nie mieliśmy poniszczonych tych kart, to już mamy. Już ja, ja o to zadbałem, żeby te karty były teraz poniszczone całkowicie, jak się tylko dało. Gotowi? Gotowi na shit? No teraz tego nie schrzanię, co nie? Jest taka pula kart, jest taki stoszek tych kart, że nie jestem w stanie tego zepsuć. <laughs> Zaraz mi pewnie wypadną i pogniotę coś, co jest warte. Dobra, szukamy czegokolwiek. Jolteon. Hmm, chyba za słabo przytasowałem, ale jeden grzyb. Hydrapple. To co? Pewnie ze dwa złote, co nie? Albo ze trzy złote, no bo tutaj tych kart nie ma. Dobra. Szrot.
Więcej szrotu. Jeszcze więcej szrotu. I to jeszcze takie. Jesus Christ. Dużo szrotu. Great Tusk. Profesor Sada, Dan Spurs. Coś jest, coś jest, coś jest, coś jest. Proszę Państwa, coś jest! No i bat. Pokeball. Ale jest. Ło! O! A to jest chyba Master Ball. Jeżeli się nie mylę, nie? No jest Master Ball. To ile? sto, sto złotych? Jo, odzyskaliśmy sto złotych z tego, z tych box boosterów. To się rzadko zdarza. Rzadko zdarza. Milionowy filmik na YouTubie. Trafiliśmy cokolwiek. Se, bo to ja tu pokiełbasiłem coś. Foil tu. Dobra. Bannerby. Pinsir. Larvitar? Slowking? O, mamy jakiegoś E X-a. Już go roz, rozdrapałem go już. Janine Secret Art. Book Catching Set. Slowking. I mamy Flareona, czyli co pewnie kolejne. O, Flareon tu, Flareon tam, nice. Aromatize. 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 Prawie normalne słowo po angielsku. Noibat. Black Belt. Czy ja widziałem S P K? Chyba tak. Slowpoke. Great Tusk. Nie, to nie jest ten, to jest jakiś... Nie wiem. Briar. A to Pokeball chyba znowu. Briar. Profesor Sada Vitality. Iron Boulder. Y, wersja Poke, Poke, Pokeball. Kieran. Fluttermane. Fla, flat, nie wiem, jak to się czyta. Fluttermane, Flutter... Fl, wow! Mamy coś, co dziwnie wygląda. To jest zwykły E X pewnie jakiś taki, co nie? Ale nie, nie liczcie na nic. <laughs> Ewolucje? Never heard of it. E, takie i... Tak, tak myślałem. <coughs> Chyba już, chyba już, chyba już, chyba już koniec. Yeah, this is the end. Guys, guys, there is no more cards. Guys. <laughs> Szmelc. At least, at least, no. Zobaczmy tylko. This card is crystal clear P S A jedenaście. Dzięki za oglądanie. Teraz będę musiał posprzątać ten cały śmietnik. Mam nadzieję, że w kodach traficie coś lepszego niż ja. Trzymajcie się.